Sam ten proces uszkadza twój organizm i utrudnia ci realne, trwałe, kolejne próby chudnięcia.
To jest mocny statement <laughs> pewnie, ale obrazuje dobrze.
Mocniej trzeba wytłumaczyć, że organizm, cholernie groźna rzecz. Utrudnia ci życie, utrudnia ci odchudzanie. Powinieneś dążyć, powinnaś dążyć do eliminacji tego. Ona zna się na jedzeniu.
On wie, jak trudno je ogarnąć.
Ciało, głowa, nawyki.
Mity, badania, absurdy. Rozmowy z tymi, którzy wiedzą i z tymi, którzy próbują zrozumieć.
To są sprawy mniejszej wagi. Cześć, Zuzia.
Cześć, Erwin.
Jedziemy dzisiaj od razu z bardzo trudnym tematem, który zna każda osoba otyła, która próbowała się odchudzać, że każdy sukces, jaki osiągniemy, kończy się efektem jojo. Może nie każdy, ale każdy z nas go zna. Ja mam całą szafę jojo, nie wiem, nastąpiło u mnie wiele razy w życiu.
Ja myślę, że to jest w ogóle duży taki strach osób, które zaczynają odchudzanie. To znaczy, że fajnie, że teraz idzie, że tracę kilogramy, ale co jeśli one wrócą? Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz w tym kontekście, ale uważam, że ten strach naprawdę jest bardzo duży.
Wiesz, z jednej strony jest bardzo duży i fajne jest w nim to, że on jest tak naprawdę <laughs> bardzo dobry, bo walczenie w kółko z otyłością i przychodzenie do efektu jojo po pierwsze pokazuje, że coś robisz źle w swoim procesie odchudzania się, znaczy, że się odchudzasz prawdopodobnie, a nie leczysz otyłość. A po drugie, sam efekt jojo w sobie jest, i teraz będziesz mówiła o tym z punktu widzenia naukowca, naukowczyni, ale on jest szkodliwy.
Tak.
Sam ten proces utrudnia ci, zwłaszcza jak przejdziesz go wielokrotnie, to on uszkadza twój organizm i utrudnia ci realne, trwałe, kolejne próby chudnięcia, co ma wpływ na twoje ciało i na twoją psychikę.
To prawda. No i tak właśnie z tego naukowego punktu widzenia to zrobiłam oczywiście standardowo do naszych odcinków trochę researchu i znalazłam parę badań, które dzisiaj bym chciała w zasadzie takie trzy główne przedstawić. Pierwsze było prowadzone na ludziach. Nie była to duża grupa, bo 125 osób z otyłością lub nadwagą. Natomiast wybaczyć można autorom to, że było to tylko 125 osób, dlatego że w tym badaniu był oceniany skład ciała przy pomocy tomografii komputerowej, czyli badania, które jest raczej trudno dostępne i stosunkowo drogie. Rzadko kiedy się je stosuje tak naprawdę w dużych badaniach naukowych, właśnie po prostu z ekonomiki, która się nie opłaca w tym kontekście. No i co zauważono? Zauważono, że osoby, które przechodziły te kilka cykli odchudzania, czyli właśnie miały redukcję masy ciała i nawrót kilogramów i tych cykli było więcej, to im więcej tych cykli było, tym było więcej tkanki tłuszczowej i mniej tkanki mięśniowej. Co jest o tyle niekorzystne z punktu widzenia metabolizmu, że tkanka mięśniowa jest dużo bardziej aktywna metabolicznie, ma więcej mitochondriów, czyli Więcej jakby potrzebuje energii do tego, żeby funkcjonować.
Znaczy, i to jest ważna rzecz, nie musisz ćwiczyć. Mając dużo mięśni, one spalają energię.
Same przez się, tak. I są po prostu taką tkanką w organizmie, które tej energii potrzebują. No i jeżeli jesteśmy po tych wielu cyklach odchudzania, to nasz punkt wyjścia tak naprawdę jest dużo słabszy, bo trochę, ja nawet bym zasugerowała mocny statement, że ciało uczy się, że to chudnięcie, przez które przechodziło kilkukrotnie, jest w pewnym sensie zagrożeniem. Więc ono magazynuje tkankę tłuszczową, która jest tym magazynem energetycznym dla naszego organizmu, a pozbywa się mięśni na zasadzie takiej, to jest ta tkanka, która potrzebuje energii, więc pozbądźmy się jej.
Znaczy, no tak, no chcę przetrwać.
To jest mocny statement <laughs> pewnie, ale obrazuje dobrze.
Mocniej trzeba wytłumaczyć, że organizm się adaptuje. Jeśli fundujesz organizmowi co chwila chudy czas, kiedy organizm nie jest połączony bezpośrednio z mózgiem świadomym.
Mhm.
Organizm myśli, że jest głód, że jest ograniczenie z dostępnych zasobów, zaczyna po prostu optymalizować pozyskiwanie ich i przetrzymywanie, żeby dotrzeć do następnego dobrego cyklu.
Tak, i w ogóle jeszcze troszeczkę o tej tkance mięśniowej, bo myślę, że oprócz tego efektu jojo, to osoby, które zaczynają proces odchudzania, też się boją właśnie tej utraty tkanki mięśniowej. Dużo, wiesz, się słyszy od, nie wiem, dietetyka, że trzeba ją chronić, że teraz białko, że trzeba trening siłowy i tak dalej. Ale też chciałabym powiedzieć to, że każdy proces odchudzania, niezależnie od tego tak naprawdę, jak bardzo się będziemy starać, wiąże się z utratą tkanki mięśniowej. My, naukowcy, to wiemy i jakby boimy się zbyt dużej utraty masy mięśniowej, ale akceptujemy to, że ta utrata jest, bo jeżeli tracimy masę ciała, to zawsze tam będzie jakiś odsetek tkanki tłuszczowej, jakiś odsetek tkanki mięśniowej. To jest całkowicie normalne, ważne, żeby tak naprawdę zachować ten balans, tak? Podoba Ci się to, co robimy? Pamiętaj, aby zaobserwować nasz kanał, zostawić komentarz pod filmem i polajkować. Między tym, więc jakby bardzo ważny jest ten element białka w diecie, oczywiście bardzo ważny jest wysiłek fizyczny po to, żeby chronić tą tkankę mięśniową, ale ona zawsze będzie trochę spadać.
Sorry, bo tak ci <laughs> wdechem wszedłem.
Proszę, proszę, proszę.
Absolutnie się z tobą zgadzam, wiesz, i tu mój case z ostatniego ponad pół roku, kiedy ja się przygotowywałem do stosowania GLP-1, to nasłuchałem się od wszystkich, ale też mówię tutaj o profesjonalistach.
Mhm.
Erwin, musisz białka więcej niż zwykle, bo przy tym jest duże ryzyko, że zaczną ci najpierw spadać mięśnie. I ja jednocześnie zacząłem dużo brać białka, chodzić na siłownię i głównie ćwiczyć górę.
Dlatego, że spadek mięśni w przypadku otyłości nie zawsze jest zły, z tego powodu, że na przykład niektórych mięśni masz za dużo, a one nie są ci do końca potrzebne, bo jeśli schudniesz 20 kilo, to twoje mięśnie nóg są tak jakbyś, i kiedy ćwiczysz, to tak jakbyś ćwiczył atletę, który ma non-stop na sobie plecak z odważnikami 20-30 kilo i ty aż tyle tych mięśni nie potrzebujesz, one mogą być inaczej zbudowane.
Mhm.
Więc to jest skomplikowane, to jest skomplikowane.
No to jest też temat taki między ilością tkanki mięśniowej a jej funkcjonalnością, nie? To też jest taka inna dywagacja.
Tak. Znaczy, jak tylko pokazać, że to nie jest wszystko zero-jedynkowe, że to jest skomplikowane jak zwykle.
Nie jest wszystko zero-jedynkowe, tak. Natomiast faktycznie jest tak, że to badanie nam pokazało, że cykle odchudzania, dużo cykli odchudzania prowadzi do niekorzystnej dla nas tak naprawdę zmiany składu ciała.
Organizm się do nich przyzwyczaił i z nimi walczy w skrócie.
Tak. No i kolejne, tak naprawdę, jeżeli się chcemy jeszcze przyjrzeć samej tkance tłuszczowej, to to też jest ciekawe. Tutaj badanie z kolei na myszach, więc nie można gdzieś tam przykładać jeden do jednego, ale myślę, że to jest to ciekawy kierunek w ogóle badań, bo w naszym organizmie są dwie tkanki tłuszczowe. <laughs> Tkanka tłuszczowa brunatna i tkanka tłuszczowa biała. I ta tkanka tłuszczowa brunatna jest dużo bardziej aktywna metabolicznie. Znowu ona ma więcej mitochondriów, potrzebuje więcej energii. I okazuje się w tym badaniu na myszach, że znowu tak naprawdę nasz organizm zaczyna się chronić, jak zaczynamy się odchudzać, bo te cykle sprawiają, że jest coraz mniej tkanki tłuszczowej brunatnej, która potrzebuje więcej energii, coraz więcej białej. Czyli tak naprawdę znowu wprowadza się w stan, kiedy tej energii musi mieć mniej do tego, żeby przetrwać. I znowu to jest mega niekorzystne pod kątem tych cykli odchudzania. Jeżeli przybieramy, to tak naprawdę wychodzimy do kolejnego odchudzania, wychodzimy z innego punktu wyjścia pod kątem naszego zapotrzebowania energetycznego, bo może być mniej tkanki mięśniowej, bo może być mniej tkanki tłuszczowej brunatnej, więcej białej. Znowu ten organizm, kurczę, jest mądrzejszy niż nam się wydaje.
I kolejna rzecz, tylko patrzę, czy tego już nie zrobiłaś <laughs> wcześniej, ale do tego wszystkiego dochodzi straszne spowolnienie samego metabolizmu, które to utrudnia.
To jakby jedno wiąże się z drugim, nie?
To jest wszystko bardzo ze sobą powiązane, ale tak, to pokazuje, że te wszystkie szybkie diety i te nagłe skoki, które bardzo szybko porzucasz, są po prostu szkodliwe.
Tak.
Lepszy jest bardzo wolny jeden proces, <laughs> trwający latami, niż skakanie.
Może właśnie jeszcze wyjaśniając dokładnie słuchaczom, jeżeli ktoś się trochę pogubił, bo tutaj dużo naukowych słów padło. To, jakie mamy zapotrzebowanie energetyczne, zależy w bardzo dużej mierze właśnie od naszego składu ciała i od tego, ile nasz organizm wykorzystuje tej energii. My tak naprawdę bardzo dużo energii potrzebujemy tak zwanej jakby spoczynkowej, czyli jakbyśmy nic nie robili, leżeli i pachnieli, To nasz organizm wciąż potrzebuje energii do tego, żeby działać, do tego, żeby wszystkie organy prawidłowo funkcjonowały.
Kalorie lecą.
I jeszcze jeden mega ciekawy aspekt, bo w ogóle choroba otyłościowa i prowadzi do przewlekłego stanu zapalnego w organizmie. Też między innymi jest to taki dla nas informacja, żeby pozbyć się tego stanu zapalnego w organizmie, to musi dojść do redukcji masy ciała. I znowu się okazuje, że jeżeli są te wahania masy ciała i dochodzi do tego efektu jojo, o którym dzisiaj mówimy, to ten stan zapalny jest coraz większy. Więc tak naprawdę to, co sobie robimy tymi szybkimi dietami, szybkim sposobem odchudzania, nam się wydaje, że super, bo wiesz, udało nam się stracić, nie wiem, te 9-10 kilogramów i się cieszymy, że jesteśmy zdrowsi, a wcale się okazuje, że w momencie, kiedy wrócą te kilogramy, to my jesteśmy w dużo gorszej sytuacji, jak byliśmy na samym początku. Partnerem dzisiejszego odcinka jest Klinika Holi. Wspólnie z partnerem przygotowaliśmy dla Was specjalną zniżkę, która daje 10% na pierwszy zakup w Holi. Wejdź na klinikaholi.pl i sprawdź pierwszy kompleksowy program leczenia otyłości w Polsce. W Holi w jednym pakiecie otrzymujesz opiekę lekarza, dietetyka i wsparcie psychologa odchudzania i fizjoterapeuty. W trakcie zakupu wpisz kod sprawy mniejszej wagi, bez spacji i skorzystaj ze zniżki.
Tak. Tak jak powiedziałaś, to się wszystko zaczyna kumulować. Więcej nieodpowiedniej tkanki tłuszczowej, mniej mięśni,
Większy stan zapalny.
większy stan zapalny organizmu, czyli czujemy się jeszcze gorzej. I kolejna moja ulubiona rzecz, po każdej takiej próbie czujemy się też gorzej psychicznie. I to się już nakłada.
To prawda.
Więc zobacz, kilka głupich diet, kilka głupich, szybkich zrywów. A teraz na święta, a teraz bikini body, a teraz wesele brata. I twój organizm jest gorzej zbudowany, ma gorszą tkankę tłuszczową, masz więcej stanów zapalnych, których nie czujesz, a które one wywołują kolejne choroby szybciej, ten stan zapalny. No i finalnie jeszcze twoje samopoczucie i samoocena jest zła, co utrudnia ci podejmowanie kolejnych prób, które możesz porzucać jeszcze szybciej, bo są jeszcze mniej skuteczne. Sabotujesz sam siebie.
Wiesz, badania też pokazują, że jeżeli mamy efekty jojo i dochodzi do tego, bo z reguły jest tak, że przy efektach jojo tracimy mniej niż potem zyskujemy. Więc tak naprawdę jak sobie spojrzymy w długim okresie czasu, załóżmy, nie wiem, 5-letnim, to ta masa ciała, pomimo tego, że my jesteśmy, nie wiem, stale się odchudzamy, to ona cały czas rośnie. I okazuje się, że właśnie dużo gorsze są wyniki osób, które przechodzą przez ten przez ten proces, który jest związany z efektem jojo, niż osób, które po prostu mają stały przyrost masy ciała. Czyli w zasadzie nie robią nic i są w tym samym punkcie zakończenia, nie?
Mhm.
Więc wydaje mi się, że to, co trzeba z tego dzisiejszej naszej rozmowy wyciągnąć, to to, że warto, naprawdę warto podejść do odchudzania w sposób powolny, świadomy i taki, który ma szansę doprowadzić nas do sukcesu, a nie do upadku. Jeżeli nawet masz za sobą kilka tych efektów jojo, to lepiej nie mieć kolejnego, niż skazywać się na kolejne porażki.
Tak, niż zaczynać kolejną głodówkę, która tylko to pogorszy, zamiast na przykład najpierw poprawić swój sen, aktywować styl życia, żeby zacząć produkować mięśnie i dopiero potem włączać jakieś mądre redukcje. No ja musiał tylko podkreślić jedno. Jojo, wydaje się, że tak, mi się wydaje, że trochę za bardzo oswoiliśmy jojo, wiesz?
Mhm.
Że efekt jojo stał się, o, efekt jojo, o, coś tam. To jest kurna cholernie groźna rzecz. Utrudnia ci życie, utrudnia ci odchudzanie. Powinieneś dążyć, powinnaś dążyć do eliminacji tego.
Mhm.
Eliminacją tego jest to, że twoje odchudzanie się, twoje leczenie otyłości powinno być powolnym procesem, a nie huzia na juzia, nieprzemyślanym skokiem, który potem wraca ci masa ciała nawet większa, ale masz o wiele więcej obciążeń.
Tak, i jeszcze jest jedna rzecz, którą myślę, że przy tej okazji warto podkreślić, to jest to, że i za rzadko o tym mówimy, że często sukcesem jest to, że już nie tyjemy.
Tak.
I kurczę, doceniajmy też to, że jeżeli przez ostatnie lata było cały czas tam, wiesz, plus kilka kilogramów rocznie, czy więcej kilogramów rocznie i nagle przez 2 lata ta masa ciała jest stała, to już jest to ogromny sukces. I szczerze, jest to większy sukces tak zdrowotnie niż wrzucanie się na katorżniczą dietę i potem uleganie, wracanie po prostu do punktu wyjścia. Gorszego być może punktu wyjścia.
Dokładnie. Najpierw Dąbrowska, a potem impreza.
Tak.
Chyba tyle. Nastraszyliśmy ich, tych biednych słuchaczy.
Mam nadzieję, że nie, że pomogliśmy i raczej tym odcinkiem ja bardzo chciałam uświadomić to, że ten proces chudnięcia wymaga po prostu strategii i nie zrywów. I jeżeli czujesz, że stać cię tylko na zryw w tym momencie, to po prostu tego zrywu nie rób.
Albo zrób go delikatniej niż zwykle.
Zbuduj strategię.
Też tak myślę. Dziękuję pani.
Dzięki.